Cześć, nazywam się Jacek Kiełb i z Koroną jestem związany kilkanaście lat.
Pan Jacek, młody widać bardzo zawodnik.
Czasami zastanawiam się, co stało się z kibicami, którzy kiedyś byli na każdym meczu, a teraz ich z nami nie ma. Na Koronie widziałem bardzo wiele. Pamiętam sezon pierwszoligowy, tę mobilizację, kozacki doping i frekwencję na trybunach. Pamiętam scyzorów na szlaku i boom na Bytom. Pamiętam bitwę osiedli na Piaście Gliwice. Pamiętam wyjazd na Cracovię, nasz koncert na trybunach i ten podziw kibiców gospodarzy. Pamiętam dwupoziomowy doping na Koronie. Pamiętam, jak razem utrzymaliśmy Ekstraklasę na meczu z Podbeskidziem. Pamiętam, że w piątek gramy z Widzewem.
Jest wyrównujący gol!
A wy pamiętacie? Czy już zapomnieliście? Bo my kochamy cię.